Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Widzowie, bardzo serdecznie z tej strony RobinHoodPL i Iwo Paliwo, przywitaj się.
Siema, mordeczko.
I dzisiaj zrobimy sobie wszystkie zadania, pokażę wam poradnik, jak zrobić wszystkie zadania Indiana Jones.
Mordeczki.
Dlatego,
Ja już zrobiłem je.
no tak, nie robiłem żadnego zadania bez was, dlatego dzisiaj zrobimy sobie raz, dwa, trzy, cztery i jeszcze pięć, jeszcze sześć zadań reszty, czyli zrobimy sobie zadanie na to, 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 na to, na to, na to, na to, na to i na to.
Czemu ty mówisz na to?
Na te wszystkie rzeczy zrobimy sobie zadanie i zobaczymy się już w grze.
Ale wiesz,
I jesteśmy już w grze tego, w tej grze polecimy tu, żeby zrobić zadanie użyj przyczepnej rękawicy, bo rozbujać się od drzewa.
Robin Hood, Robin Hood, trzymaj.
Kolejne to zrobimy przeszukaj skrzynię w szemranych szybach. Później na rękawiczkach pójdziemy zbierz artefakt z turburgerowni, ze świątyni oraz ruin w jednym meczu. I zadaj obrażenia przeciwnikom podczas jazdy pojazdem lub stojąc na pojeździe. Dlatego w tej grze spróbujemy zrobić wszystkie cztery zadania. Możesz...
Widzowie, zobacz, spójrzcie co, jaką ja mam lotnię. Robin, Robin, zobacz.
No patrzę, patrzę. Aha, no widzę, widzę.
Patrz, jeszcze raz. Upadasz na ponton, no.
Pontonik.
Upadasz plecem na ponton i się łapiesz za dół.
A animacji nie widziałem, ale...
Weź się zatrzymaj lotnie.
No, dobra, o, już.
Robisz lotnię teraz, patrz. Patrz to.
A, takie coś, że odbijasz się, a później się jakby łapiesz za takie coś do trzymania, co jest.
Łapiesz za dół.
Tam obok tego się kładzie, a każdy wie, o co chodzi. Poza mną. Czy ja też wiem, ale nie wiem, jak to powiedzieć.
Widzowie, jakbyście nie wiedzieli, ile tych zadań jest, to dokładnie jest 10 ich.
No tak. Szkoda, że nie otwieranie tego nie daje expa, ale ukradnę ci całą amunicję. O, jeszcze karnister ci ukradnę. Dobra. Trzeba szybko zrobić zadanko. 1, 2, 3.
A patrz, co tu leży. A nie, ja myślę, jak ja nie glitter.
O, dobra. Pierwsze zadanie zrobione.
I teraz trzeba otworzyć tutaj 5 skrzynek.
Ja już do ciebie lecę.
No to łatwizna. Jaki lag był. O, kolejny lag.
To ja ci będę zabierał sprzed nosa.
A chyba będziesz... Nie, chyba to tak nie działa, że...
Kula leci.
Dobra, pierwsza skrzynka.
Ja pamiętam jeszcze jedno zadanie. Ja pamiętam jedno zadanie, że trzeba przeturlać kulę na 100 metrów.
A, no to pewnie
Kamil 100, 102 metry!
nie widzimy tego na razie z widzami, bo musimy na początku zrobić pierwszy etap. Dobra. A, i widzowie, dzisiaj będzie jeszcze drugi odcinek z zadań luzik.
O, mam leczenie.
I może uda się zrobić jeszcze czwarty odcinek, bo już pierwszy był, z daily miejscówki. I o, dzięki. I bo ja ten daily miejscówkę mega zapomniałem o niej, dlatego dzisiaj o niej sobie przypomniałem. To jest moje. Możesz wziąć to. No nie wierzę. Zdążę, zdążę. A, już zniknęło, nieważne.
Ja to rozwaliłem. A tam jest jakiś bot, wywalam go.
Dobra, druga skrzynka. Spleszę.
Ja idę bota wywalić.
A ja zbieram z widzami skrzyneczki.
No to zbieraj, zbieraj. Aż do jutra.
Skrzyneczki.
Rozmawiaj ze mną.
Zostawiam, mówię. Albo nie, nie będziemy tak robić. Dobra, skok. No, tak laguje nad teraz tym Fortnite'cie. Proszę, naprawione. Chodź tu, chodź. Ech, dobra, jest. Teraz możemy na tobie szukać skrzyneczek.
Ej, słuchaj, jest twoje ulubione zadanie.
Na dół. Co tu robi Naruto? A to nie jest Naruto. A wygląda jak Naruto. Każdy tak mówi, że wygląda jak Naruto. Dzień dobry. Dziękuję za potki, których i tak nie potrzebuję.
Mam radę.
Tutaj jest tak?
Ogień się, patrz, ogień się zbugował, ogień się zbugował, patrz.
No wiem.
Ogień zbugowany.
Wiem, widziałem. No ale że tutaj 5 skrzynek nie ma.
Patrz, jestem zły.
Jestem ślepy albo ich tutaj nie ma. Ale chyba ta pierwsza opcja. Tutaj jest skrzynka, tak, za kanapą.
Ja jedną otworzyłem, przepraszam.
Czemu otworzyłeś skrzynkę? O, ładowany PM.
No bo ja zapomniałem. O, ja mam. Otwieram się.
Skrzynka, bo my potrzebujemy jeszcze 2 skrzynek. Czyli otworzymy twoją, tą. I jeszcze jedna i... A, na dole.
Ale lód z niej jest mój. Mój w sensie.
Dobra, weź sobie z niej lód. Ja tylko chcę ją otworzyć.
O. Dobra.
Pistolet na następną rundę ci się przyda.
Po co mi pistolet?
No bo będziesz musiał zadać 750 obrażeń pistoletem.
O. Jedna skrzynka. Osoby, które widziały już te skrzynki, a ja obok nich byłem, to muszą się ze mnie tak teraz śmiać. Ale chyba ja jestem...
Pewnie hejterzy tylko to widzieli.
Chłop?
Serio?
Nie, na niby.
Ej, chodź zobaczyć, jadę sobie w wagoniku.
Masz skrzynkę. Ja wiem!
Tum, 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 tum.
Ja nie przemyślałem, wiesz, że skrzynki mogą być też... Nie musi to być miejscówka, to może być jeszcze ta góra. O, biją się tam.
O, mam skrzynkę. Mam skrzynkę.
No to to zadziała. Na stówę.
No i rozwaliłem tę skrzynkę. Chyba.
Ty, ja robię zadanie. Laguję.
Gdzie jest chłop?
No tam. A, nie trafiłem. Dostał white. Czekaj, ja go już do...
Ja na blisko bez...
To mój frag.
Gdzie jest?
Ten biały jest mój, dobra.
Gdzie jest ten gość?
I już go nie ma.
Ślepy jestem czy ślepy?
No to pierwsza i druga. Aha. Dobra, łatwo. Giniesz.
Strzelałem w jedno miejsce po
Giniesz. Nie trafię. Trafię. O, złota heavy. Dobra. Panie Aimbocie, proszę się teraz włączyć.
O nie. <laughs>
Panie Aimbocie. Ja z heavy mam aimbota, burza. Ale ja sobie ucieknę.
Rifta mam! Ja mam rifta, ja mam rifta.
Nie wiem, no to ty sobie riftuj.
Nara.
No to nara. I dobra. Potrzebujemy jakiś... O, pojazd! Panie pojazd. Dobra, panie pojazd.
Nara. Ja mam gościa. A skaczę mu na łeb.
Leżysz?
Zniknął.
Dobra. Idziemy. Laguję. Nie przeżyję. Znaczy przeżyję. Ale ledwo. Aha. Ja to prawo jazdy zaliczę w 3 sekundy. Jak będę miał 18 lat. Sobie prawo jazdy zaliczę w chwilę. Powiem panu, od prawo jazdy uczyłem się w Fortnite. Pan zobaczy moje filmy na YouTubie i nauczysz się prowadzić w 3 sekundy.
Nie, powie tak. Daję ci obs, a twój kolega jak ma na imię?
Aha, dobra. No jednego zadania już nie zrobimy, czyli zrobimy to na dwie gry.
Wiesz czemu? Bo są tu i tu.
No wiem, bo
Ale pojazd, dobra.
no tak.
Czy na dziku się zalicza? Uwaga. Fortnite to śledź zadanie. Śledź zadanie. Okej.
Zabiorę ci chwilę. O, fioletowa sadzonka.
A, to wiem, to trzeba przestań śledzić. Dobra, nie działa, nieważne.
Mój fiolet.
Fioletowa sadzonka?
Ja pierdzielę, myślałem, że to gość Oddaj pompę.
To ja. No dobra, dobra.
Ale.
Ale ja zjadam grzybki.
Oddaj. No to jest.
O, level wbiłem.
Nie, tornado?
Nie, nie rób tego.
<laughs>
Lama, lama. Ja samochodem lecę. Zmieniam miejsce. Wylecę. Uda mi się. Uda mi się. Ej, pomóż mi. O, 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 dobra.
Nie, bo ja jestem tornado.
Steruję. Dobra, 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 dobra. Pięknie. Nie, no i najgorzej. Wyjedź mi stąd. No, płotek przywaliłem. No tornado, jesteś niegrzeczny. Ej, dobra, sprawdzamy mity. Zginę, nie zginę.
O kurde, kibel wywaliło.
No, no to musimy znaleźć...
Ej, co to robi wentylacja?
Pewnie... Aha, co tu robi wentylacja? Szyb wentylacja. A, no, fajnie.
Weź zobacz na stację benzynową.
Fajnie się tornado bawiło.
Ej, zobacz stację benzynową.
Ej, ale lód leży. O, hej. Chyba jeszcze z tobą nie porozmawiałem.
Ja też z nim.
O, dobra. Nie porozmawiałem. Będzie do kolekcji.
A nie, ja z nim rozmawiałem.
O, dobra, samochodzik.
A poczekaj, daj.
Samochodzik. Jesteś rozwalony. Jesteś rozwalony.
Spierdzielam,
Weź sobie samochodzik ze stacji i...
Nie, uciekam, bo bot ma na mnie fokusa. Haha, umiera od strefu. Toaleta leży tu w boku. Safe!
Dostał, leży.
A! Otwieram się safe. Bot mi wali. Nara.
Dobra, dostał.
Strefę masz na cyckach.
Jaki drift. Czy to nie był drift, to był skok. To był Tokio skok.
Robin! Robin!
Nie, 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 nie.
Robin!
Słucham, słucham, słucham.
Ile masz HP?
Co? Jak? Co?
Ile masz HP?
84 HP i 100 kewa. A co ja zrobiłem?
Widzę, że tu masz strefę.
Trochę bez sensu. Muszę pójść samochodzik. Brum, brum, samochodzik. O nie, mało paliwa. Jak dojadę nim do strefy, będzie mega super. Ej, Ford, Ford, Ford. Właśnie jak oni go znaleźli, jakbym go bardzo chciał. Forda, Forda. Stacja. Stacja, daj mi jakiś fajny samochodzik. To mi doda lepsze, nie? Da.
Leży.
Fortnite'owe lifehacki. Uuu, no.
Ile masz IQ? Na pewno na minusie.
Trochę wybuchło. Opony nie wyleciały. Opony wyleciały.
O.
Lambo
Robin, ktoś ma na tobie zadanie.
zrobiło przewrotkę. Uuu, jak fajnie. Ostatni dystrybutor został.
Mam gościa.
Ostatni Iwo został. I ostatnie Iwo paliwo zostało do napełnienia.
Ej, ty miałeś mówić do mnie po ksywce, zapomniałeś?
A, dystrybutor, no. Dobra, teraz mam najlepsze auto w grze.
Teraz zapierniczą, zapierniczą.
Wracam po ciebie, bo tam zginiesz. Jadę. Wsiadaj. Ale normalnie. Co ty tam robisz?
Fajnie na drzewo. <laughs> Ej, zbagowałem się na drzewie, nie mogę.
To, no to rozwal je. A ja w auto. Ej, dobra, ty prowadzisz, ty. Bo ja strzelam, bo ja robię zadanie dla widza. Idziemy na lód.
Jadę do chłopa.
To nie, w drugą stronę. Nie, no do burzy nie.
Nie, bo tu chłop.
Do burzy nie, dobra, do burzy nie.
W sumie racja to mam 2 HP.
Co to za muzyka? Wyłącz ją.
Nie no, co jest?
Bo ja wtedy nie słyszę, jak chłop jedzie. Nie używaj turbo.
Czego mam nie używać?
Wow, jaki timing.
A!
Wjeżdżaj. Chłop, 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 nie ruszaj się. Jednak się ruszaj. Dobra, już, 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 już. Już, już, już. Okej. Jedziemy, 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 szybko jedziemy. Dostał heada, ale, znaczy nie heada, ale dostał.
Au, ach, ała, jak on mnie trafił, nie wiem.
Tam jest gość.
Wiem. Skąd strzelasz? No wychyl główkę, wychyl.
Do mnie strzela.
To chodź tu do mnie.
Zabuduj.
Oj.
Szybko zabuduj, zabuduj! Stalowymi się buduje gość.
Dobra, nie mam leczenia. Masz jakieś leczenie? Bo ja nie brałem.
Trzymaj, trzymaj, bierz pana pomidora. Pana pomidora bierzesz. Zabiera, chłopca mi pomidora zabiera.
Dobra, ten krzak dam na przewagę. Dobra, jaki plan? Dobra, ja się wracam po jakiegoś brum bruma. Jakie lagi.
Najgorsze, że ja snajpy mam.
Stopingu.
Ja tam tego gościa kolapsuję.
Ruszył się. Ja muszę strzelać z autka. Rozwal tą ścianę, a ja wtedy strzelę. I jeszcze te schody. Dawaj schody, dawaj schody. Albo nie, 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 nie.
Nie, ja ich kolapsuję.
Skądś strzela.
Strzelają. Do mnie strzelają.
A, myślałem, że go skolapsuję. Ja w brum brumku jest. Mi się nic nie stanie. No, no, nie, no i zleciałeś. Dobra, leży. Dobra, ładny kolaps. Dobra, ja muszę wysiąść, przeładować. Ty idziesz po korony.
Koronka już sama do mnie biegła.
Dobra, idę, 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 idę.
Korona sama do mnie biegła.
Dawaj, bo idziemy. A, wzięli, wzięli.
Nie, ja wziąłem.
Ale drugą.
A druga zniknęła.
Fort, fort! Dawaj mi szybko, dawaj mi szybko. Zginąłem, zabij go, proszę. Nie no.
Co, laga miałem?
Dobra, zobaczymy się, widzowie, w kolejnej grze, gdy będziemy mieli już praktycznie na włosku zrobione zadanie z autem i gdy będziemy mieli już zrobione prawie zadanie z fortem i
Laga miałem, szlak.
piłą. I to zadanie jest Indiana. Tu to zrobimy w tej grze i jak będziemy, to zbierzemy, albo nie. Zobaczymy się, jak będziemy przy tych miejscach, nie będziemy zbierać bez was. Tego zobaczymy się po prostu już w tamtej lokacji. I jesteśmy już obok, to są chyba świątynne ruiny.
Masz?
Chyba, nie wiem.
No i tam musisz zebrać. Tam
Napiszcie w komentarzu, jak to się naprawdę nazywa.
śmietnik.
Śmietnik. No najlepsza nazwa dla tego.
<laughs>
O, jest. Durburgerek. Teraz widzimy się w świątyni.
Easy tu jest! Easy to jest.
I jesteśmy już w tym miejscu. I tutaj jest ten burgerek.
Kurde!
Zbieramy i szybko pomagamy paliwo.
Leżę, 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 leżę.
Dystrybutor, czy żyjesz? Wierzę w ciebie.
Proszę, proszę. Nie, nie przeżyję. On znikąd zaczął do mnie strzelać.
Dobra, nie mam pompy. Miałeś pompę? Nie wiem, gdzie jest twoje ciało.
Tak. Miałem. Ale szybko.
Dobra, zginęliśmy. Widzowie, zobaczymy się, gdy już zrobimy zadanie i chyba nie trzeba wam pokazywać już, jak to zrobić, bo to jest bardzo łatwe. Po prostu musicie kogoś wjechać. No tak jak wam pokazywaliśmy na kanionie, jak się strzelaliśmy. Po prostu możesz wjechać, kogoś możesz stać na pojeździe. Zobaczymy się, jak już będziemy mogli odblokowywać kolejne zadania na drugi styl dla Indiana Jonesa. Widzowie, udało nam się, zrobiliśmy te zadania z autem i odblokowało nam się kolejne 5 zadań. Teraz polecimy na jaskinię Ubawu, czy obok, gdzie jest kamień, który się turla. Spraw, by głazy ucieczkowe toczyły się przez 100 metrów w jednym meczu. Dlatego to zrobimy, polecimy tu i jak będziemy już, zanim zepchniemy kamień, to wam o tym powiemy. Dystrybutor ma jeszcze mityczny, czy egzotyczny przedmiot. Mi go da, zrobimy to zadanie, a to jest bardzo łatwe zadanie. Bądź wśród 5 najlepszych w meczu. Przed chwilą zrobiliśmy trzecie miejsce, dlatego to też będzie łatwe. Zdrań przeciwników z pistoletu, jestem z pistoletu najlepszy, dlatego to też będzie łatwe. I znajdź ukryte drzwi za główną salą w zawiłych świątyniach. To wam pokażę. Nie będziemy wam pokazywać zrań przeciwników z pistoletu i nie będziemy wam pokazywać Bądź wśród 5 najlepszych, ale toczenie skały, mityczny, egzotyczny przedmiot, to wam pokażemy, jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi.
Toczenia skały.
I ukryte drzwi to wam pokażemy też. Z tego widzimy się już przy kamieniu. I widzowie, jesteśmy już na miejscu. Jest to dokładnie tu. Dlatego
Z tej strony po prostu musisz walnąć kamień.
no może być tutaj.
Poczekaj, ja oczyszczę drogę po prostu.
Nie no, długo, daleko się potoczy.
Czekaj, ja
Można go jeszcze przecież popchnąć kilofem. Będzie 100, będzie 100 na luzie. Dobra, słuchaj. Dobra, co byśmy teraz mogli na widzów zrobić? Zadania, Indiana Jones. Możemy polecieć tu. Właśnie.
Aha, fajnie, ja dwa dziki zabiłem przez przypadek.
Dobra, no. Jak znajdziemy namiot, to mi powiedz. No i zobaczymy się na...
Coś do mnie...
za... O! Ratunek, nie mam broni, nie mam nic, mam tylko 10-15 maców. Nikt mnie tutaj nie widział, mnie tutaj wcale nie było. Dobra, no i zobaczymy się już na zawiłe świątynię. Słońce, trójkąt, czy tam coś, słońce, kwadrat. Później wam, czekaj, tu są pułapki? To rozwal to. Zamknij drzwi, daj mi macy, macy, daj szybko macy. Nie, nie, daj mi macy. Zbuduj ścianę jak możesz, zbuduj ścianę, trzeba go zabić. Dobra, leży, szybko, zbuduj ścianę. Czekaj, muszę, znaczy czekaj, a dobra.
No biegnij! No i widzowie, trzeba rozwalić ścianę.
Dobra. To. A! Dobra, prawy, dobra, dawaj ten. Rozwalam, ja mam 6 HP. Dobra, dalej. Nie wchodź. Czekaj. To jest sufit?
No to już nie ma, to już nie ma. Chodź. Patrz. Tu wchodzisz, tutaj rozwalasz tą ścianę i tutaj przychodzisz. Tu są dwie legendarne.
Czekaj, mogę otworzyć? Mogę otworzyć. Wow, jaki to jest lód.
Dwie legendarne.
A tutaj? Mogę to...
A tutaj dalej.
O, biorę. Goldzik. Oj. Uciekaj. Uciekaj.
Ultuję ci.
O! Dostałem. Oj. Chodź. Chodź tu do mnie.
Ty do mnie.
Ty do mnie. I patrz, jak sobie wyczyściło. Dobra, zadanie zrobione. Łatwe. Tak naprawdę bardzo trudne. No to zobaczymy się w lobby, albo nie w lobby. Zrobimy te wszystkie trzy zadania i zobaczymy się już, jak wygląda skin. Widzowie, bardzo was przepraszam, ale gdy robiłem ostatnie zadanie Indiana Jonesa, zranić przeciwników z pistoletu, miałem 539 i dalej raniłem przeciwników z pistoletu, to mi się w ogóle nie zaliczało. Próbowałem już tak dwie gry z pistoletem i mi się nic nie zaliczyło, dlatego w kolejnym odcinku, który też może będzie dzisiaj, on będzie o zadaniach luzik, spróbujemy to zrobić razem, ale nie wiem czemu, ale nie chce mi zaliczyć i bardzo was przepraszam, ale mogę wam pokazać, tak wygląda ten styl. Blokowałem do niego wszystkie inne rzeczy poza tym stylem, dlatego bardzo was przepraszam, może na dzisiejszym drugim odcinku spróbujemy to razem zrobić, ale było naprawdę
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go.
trudno. Robiłem to długo, ale nawet tak nie za bardzo długo.
Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Raniłem tych przeciwników, zatrzymało mi się na tylu i napiszcie w komentarzu, jak też tak mieliście, że wam się tak zepsuło.
Go, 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 yo, go, go.
Ja tak miałem, dlatego w kolejnym odcinku spróbujemy to dokończyć i bardzo was za to przepraszam, ale nie wiem, co się stało. Tego do widzenia i widzimy się w kolejnym odcinku.